Wiedzieliście, że z Belgią będzie ciężko, ciężka walka, taka fizyczna.
No tak, przed każdym meczem e, jest ciężko. E, wynik zaczynamy od zera, więc mecz może potoczyć się, się różnie. Mecz ma różne fazy, my w tych fazach dzisiaj byliśmy lepsi, spełniliśmy założenie trenera. Myślę, że w dziewięćdziesięciu procentach, no bo też te dwie stracone bramki e, gdzieś się pojawiły. Jedna po przedłużonym rzucie karnym, gdzie Sebastian Leszczak, uważam, uderzył bardzo fajnie. No niestety tego ciężko było temu zapobiec, ale summa summarum wygrywamy siedem dwa i jesteśmy bardzo zadowoleni.
Trener powiedział, że musi się trochę mocniej poddenerwować, aby was bardziej zmobilizować na ten wyjazdowy pojedynek z Belgią, aby tamtych dwóch błędów nie było.
Możliwe, no. E, trener często jest poddenerwowany na nas, patrząc na naszą grę, ale myślę, że dzisiaj może z uśmiechem przespać noc, z uśmiechem na twarzy przespać noc i optymistycznie patrzeć w przyszłość.
Relaks, relaks na meczu z siatkówką pomoże?
Na pewno.
Bo wiem, że będziecie tu.
Na pewno tak. To jest taka właśnie super sprawa, takie, taka odskocznia trochę od tej ciężkiej pracy. Po takim fajnym, fajnym sparingu, jaki zagraliśmy z Eurobusem Przemyśl w wymiarze dwa razy dwadzieścia pięć zatrzymywanego czasu. Gdzieś ten następny dzień mieliśmy taki troszkę luźniejszy, trochę taka wersja humorystyczna się pojawiła i uważam, że to był bardzo fajny akcent.
Mikołaj, przyszły mecz już y, za kilka dni będzie trudniejszy niż ten tutaj, jak ty sądzisz?
Myślę, że tak, myślę, że tak. No Belgowie teraz mają analizę naszej gry, więc na pewno będą zwracali uwagę na to, jak graliśmy, na to, co robiliśmy, więc tutaj teraz jest duża rola trenera, żeby, żebyśmy też przeanalizowali, przeanalizowali grę Belgów i ponownie ich zaskoczyli.
Tak patrząc z perspektywy kilku lat, ta reprezentacja nasza w końcu nabiera, można powiedzieć, takiego wiatru w żagle. Wydaje się, że te Mistrzostwa Świata są najbliżej od, od wielu lat, nie?
Zgadza się, zgadza się. Dwa razy awansowaliśmy już na Mistrzostwa Europy. Wcześniej graliśmy w barażu z Kazachstanem do Mistrzostw Świata. Teraz, teraz jesteśmy na dobrej drodze, aby, aby pojechać na Mistrzostwa Świata. Przed nami jeszcze trzy bardzo ciężkie mecze, na których musimy się skupić. Jak będzie, to się okaże. Patrzymy optymistycznie w przyszłość. Patrzymy.
Dziękuję.